Dzień dobry kochani, 12 dzień vlogmas, 12 grudnia. Przypominam Wam, żeby zostawiać kciuki i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybować, bo słuchajcie, czekam na te 2000, nie ukrywam, jest mi tak miło, że Was tutaj przybywa dosyć sporo ostatnio. A ja zazwyczaj, słuchajcie, zapominam o tym, żeby Wam przypominać o komentarzach, o lajkach, o tym, żeby mnie subskrybować i o tym, żeby mnie obserwować też na Instagramie, bo tam jestem codziennie i tam jesteście ze mną najbardziej na bieżąco. Co ja teraz robię, to zaczynam się pakować. Wzięłam sobie właśnie suplementy. Mam dzisiaj, słuchajcie, luźne popołudnie. Będę chciała skoczyć na shopping. Będę chciała też odwiedzić mamę na kawę, także zabieram, słuchajcie, sporo pierniczków. Wczoraj zrobiłyśmy i mama zapomniała zabrać, a przecież robiłyśmy je wspólnie, więc mam nadzieję, że je się zrobi miłe, jak dzisiaj je przywiozę. Pakuję pierniczki. Mam tutaj, słuchajcie, książki też do oddania do biblioteki. Niestety dwie z nich w ogóle nie otworzyłam, a ich termin mija za 2 dni. No raczej, słuchajcie, nie zdążę przeczytać obu pozycji, ale może wypożyczę sobie je innym razem. Niestety, ale już w kolejkę zapisało się milion ludzi na te książki. Także Stephen King, Holly i Glukozowa rewolucja. Glukozową rewolucję nawet, słuchajcie, sobie zaczęłam i jest to w miarę ciekawa książka, także pewnie jeszcze kiedyś do niej wrócę. Ją przeczytałam, w ostatnim vlogu widzieliście moją recenzję, Świąteczny list, także ta rzeczywiście jest przeczytana. No niestety te dwie wracają nietknięte, ale niech cieszą innych, nie będę je trzymać. Miałam nadzieję, że słuchajcie, że mi się uda, ale jednak grudzień to jest zbyt napięty czas, żeby czytać więcej niż przeciętnie. Wezmę sobie jeszcze jakiś perfum i słuchajcie, ostatnio moimi ulubionymi perfumami są te. Nie mam, słuchajcie, żadnej współpracy z tą marką, po prostu parę razy już od nich zamawiałam i te zapachy mi się sprawdzają. Jedne lepiej, jedne gorzej, jedne się trzymają dłużej, inne się trzymają mniej. Te to jest mój aktualny ulubieniec, 157. Czego to jest odpowiednik? Bo ja sama już nie pamiętam. To jest odpowiednik Prady Paradox. Pachnie przepięknie, kwiatowo. Jakie tu są nuty? Głowy to jest gruszka, bergamotka i mandarynka. Nuty serca to jest pomarańcza, jaśmin i neroli. A baza to jest wanilia, bursztyn, białe piżmo i żywica. Na pierwszy niuch, słuchajcie, ja tutaj czuję chyba najbardziej tą bergamotkę. Potem troszeczkę się wybija ta słodka mandarynka, taka słodka, ale lekko orzeźwiająca, właśnie razem z tą gruszką. I potem jak ten zapach wietrzeje, to wyczuwam tutaj jaśmin i na końcu bursztynowo-waniliowe wykończenie. No, bardzo mi się podoba ten zapach. I w zasadzie pokończyłam wszystkie perfumy, markowe perfumy i skupiam się na wykończeniu właśnie tych z Made in Laba. Skończyłam ukochane perfumy tego roku, czyli Dolce Gabbana Q. Oh, Boże, jak ja kocham ten zapach. Przepiękny, lekki, bardzo kobiecy zapach. Mam jeszcze tutaj dwa zapaszki. 138,50. Tak Wam powiem, bo może szukacie jakiegoś prezentu. Teraz widzę, że są w promocjach za 34 zł. 138 to jest odpowiednik Toma Forda Velvet Orchid. I to już jest taki bardziej głęboki zapach. Ten zapach też długo się utrzymuje na mnie, tak samo jak właśnie ten, który Wam przed chwilą pokazywałam. Mamy tutaj rum, miód, bergamotkę i mandarynkę w głowie. Czuć ten rum. Rum, I taką słodycz z miodu. W sercu mamy orchideę, helitrop, jaśmin, hiacynt, narcyz, kwiat pomarańczy i magnolię. I w bazie mamy drzewo sandałowe, bardzo tutaj wyczuwam drzewo sandałowe. Zamsz, wanilia i balsam peruwiański. No to jest taki zapach, który bym powiedziała, że jest nawet unisex. Że myślę, że jakbym go poczuła na mężczyźnie, to też by mi się wydał intrygujący i nie wydałoby mi się to dziwne. Są takie cięższe już perfumy. Mam jeszcze tutaj 50, to jest YSL Libre. Akurat słuchajcie, ten zapach szybko wietrzeje. Czy on pachnie jak wolność? Nuty głowy to jest mandarynka, lawenda. O, lawendę tu czuję. Czarna porzeczka i petit grain. Serca to jest jaśmin, lawenda, kwiat pomarańczy. Ta lawenda tutaj jest, dlatego się tak mocniej wybija. I w bazie jest wanilia, cedr, ambra i piżmo. Tym cedrem chyba też. Kurde, jak się tak rzeczywiście człowiek wącha w te zapachy, to potem je czuć. Ta 50 chyba mi się z tych trzech najmniej podoba. Bardzo czuć lawendę. W ogóle nie czuć mandarynki, czarnej porzeczki. A szkoda. Może troszeczkę tą mandarynkę, ale najbardziej się wybija ta lawenda. Jest trochę zamulający ten zapach. Lawenda ma taki specyficzny zapach, tak kwiatowe, że aż trochę zamulające. I też wyczuwam bardzo ten jaśmin. Jak nieraz się przechodzi obok takiego krzaka jaśminu, to pachnie pięknie, ale jak postoicie pod takim krzakiem jaśminu wielkim dłużej, to aż ten zapach się robi przytłaczający. I trochę to jest właśnie taki zapach, także on lepiej pachnie, jak już troszeczkę wywietrzeje, ale wietrzeje dosyć szybko, więc no może 50 to bym Wam nie polecała. I w ogóle ostatnio Kamil mi powiedział, że widział, że Made in Lab jest w Biedrze, więc jeżeli chcecie sobie powąchać stacjonarnie, o, ten zapach jest piękny, to możecie znaleźć niektóre flakoniki w Biedronce. Jakiś jarmark się tu szykuje. Fajnie, trzeba będzie sprawdzić. To właśnie, słuchajcie, dotarłam do mamy i mamą widziałam po drodze, jak byłam w bibliotece, że rozkłada się świąteczny jarmark przed mediateką. Widziałaś, bo ty byłaś dzisiaj na ćwiczeniach.
No wiem, widziałam, no.
No nic mi nie mówiłaś.
A, bo nawet widziałam, że ten jeszcze się nie rozkładali wtedy, tylko było budki stały, ale nikt nie widziałam, żeby...
Budki już stoją. No nie wiem, kiedy to będzie, zobaczymy. A tutaj, słuchajcie, jest mamy kalendarz adwentowy z herbatkami. A jakie to są herbatki? Jaka firma?
To była, no to taka dobra.
English Tea. Ale ładne to wygląda. No rzeczywiście, jak dekoracja. Ty robisz kawkę sobie?
Tak.
No to ja biorę dziewiątkę, no trudno, już wyciągnęłam. Ciemno, słuchajcie, bierzemy w ciemno. Mama nakupiła tutaj jakichś rogalików. Test herbatki. Niedobra.
Nie dobra?
<laughs> Bardzo anyżowa. Ja nie za bardzo lubię anyż.
To może ci zrobić jeszcze jedną.
Ale jakby cytryna, no to taka zwykła ta czarna rooibos, tylko z zabajona tym.
A niektóre to takie, no ja już tak nie powiem, ale którąś tam wzięłam, żółta czy ja nie wiem, jakąś taką wypiłam.
Kolejną, co wylosuję, to sobie...
Taka miętowa, ale była taki dobry smak, ja z miętą też.
Kolejną, którą wylosuję, bo słuchajcie, one mają jednak tutaj napisane, co to jest za herbatka. To po prostu sobie tam otworzę najwyżej i sprawdzę, czy mi pasuje taki skład, bo z tyłu na kalendarzu jest napisane.
No.
No ta jest taka średnia, bardzo taka ziołowa wręcz bym trochę powiedziała.
No ale masz anyż, to takie dobre zioło.
Świąteczny.
Anyż to taka gwiazdka, nie? No, czuć tą gwiazdkę.
No.
Słodzę sobie cynamonką. Barszczyk na obiad, smaki świąt. Właśnie wróciłam do domu, słuchajcie, i zjadłam sobie kanapkę z jajkiem. Boże, tak bardzo pragnęłam kanapki z jajkiem. Moja zachcianka została zaspokojona. Wróciłam od mamy, siedziałam u niej dzisiaj dosyć długo, gadałyśmy sobie, trochę sobie oglądałyśmy filmy, ale powiem wam, że niezbyt dobrze się dzisiaj czuję. Zaczął mi się okres, moja energia jest na poziomie podłogi, więc ja sobie dzisiaj będę po prostu odpoczywać. Zaglądam, słuchajcie, do kalendarza adwentowego z herbatkami. Dzisiaj mamy 12, czyli zostały nam jeszcze te herbatki do wykorzystania i chyba sobie wezmę tą żurawinową. Także robię sobie herbatkę, siadam chwilę, coś pooglądam i mam dzisiaj ochotę wieczorem po prostu sobie poczytać książkę.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones.
Dzień dobry moi kochani. Dzisiejszy dzień jest tym dniem, w którym, słuchajcie, ja śpieszę się ze wszystkim, z niczym nie mogę nadążyć, więc dzisiaj rano powinnam umyć już włosy, ale tego nie zrobiłam, zrobię to jutro. A dzisiaj sobie użyję suchego szamponu. To jest właśnie produkt na takie awaryjne sytuacje jak dzisiaj. Zawsze jak mam okres, to jestem jakaś taka spowolniona. Nie mogę się wygrzebać z łóżka. Najchętniej to bym w zasadzie w tym łóżku została. Więc słuchajcie, właśnie tak witamy piątek 13. 13 dzień vlogmasu, dlatego słuchajcie, jaka się tak wali, bo jest piątek 13. Leci na łeb, na szyję. Ja jeszcze się czuję, jak się czuję. Wiadomo, drugi dzień najgorszy. Ale słuchajcie, muszę się pozytywnie nastroić, bo jutro ruszam do Krakowa na nie byle jakie wydarzenie, bo na koncert Mroza, jego ostatni koncert zamykający tą trasę. Byliśmy już na jednym i jak tylko ukazały się bilety na ten ostatni zamykający, to stwierdziłam, że jolo. No i tak się składa, że w grudniu jest też jarmark w Krakowie, więc zajrzymy na pewno na jarmark. Jadę, słuchajcie, z Olą, z moją sąsiadką, z którą chodzę na pilates i z którą już na jednym koncercie wraz z Kamankiem byliśmy. Właśnie Mroza. Był koncert, na którym ja się bawiłam chyba najlepiej. Jak dotąd chyba nie było, słuchajcie, lepszego koncertu w moim życiu. Koncerty Mroza to jest coś wspaniałego. Ludzie tańczą, śpiewają i ta muzyka jest po prostu cudna. Jedziemy w sumie jutro rano, a wracamy w niedzielę po południu. W ten weekend na pewno mi się nie uda już nic wrzucić na kanał, ale musicie mi to wybaczyć, bo po prostu żyję swoim najlepszym życiem i jadę na super koncert. I na pewno coś tam z tego Krakowa dla was nagram. Jeszcze dzisiaj mnie czeka pakowando i jeszcze, słuchajcie, robię ostatnie pranie. Lakier. Tym razem już nie używam żelu, bo ostatnio z tym żelem poszalałam. Ten lakier w ogóle jest bardzo fajny, pięknie pachnie i to jest taka miniaturka lakieru z Isany Volume. Ma tutaj napisane, że trwałość to jest 4. Wezmę go sobie na wyjazd i wezmę go sobie razem z takim mini suchym szamponem, który też ostatnio kupiłam. Bardzo lubię produkty Sisa. Jeszcze bym sobie dzisiaj zrobiła jakieś takie cieplejsze usta. Słuchajcie, ja ostatnio robię tak, że korzystam z kredek i głównie z tego błyszczyka. Uwielbiam ten błyszczyk. Przesiadłam się teraz na niego. Kupiłam go w jakiejś promocji w Rossmannie i to jest, słuchajcie, błyszczyk 2000 kalorii. Chyba jest z tej serii też tusz 2000 kalorii. Jeżeli chodzi o kredki, to moimi ulubionymi kredkami, tak jak widać, są te z Lovely. Ja mam je tutaj w numerku 7, w numerku 5 i w numerku 4. Ten jest taki ciepły nudziak, ten jest bardziej różowy, a ten jest taki ciemniejszy. Dopasowuję sobie te kredki pod szminki, bo pamiętacie, to się nie zmieniło. Ja używam błyszczyków z Lovely, z tej serii Chocolate. To też była seria limitowana, Lovely Milky Chocolate Lip Gloss. Ten się mi już kończy. To są chyba pierwsze moje błyszczyki w życiu, które ja zużywam do cna. Ale taką moją all time favorite jest kredka do ust z Glam Shopu w kolorze cielisty róż. Ja nie wiem, czy ona jest jeszcze produkowana. Ona jest super, bo ona jest zatyczką, która ma temperówkę. Temperówkę, strugaczkę, dajcie znać, jak mówicie w komentarzach. I to jest idealny mój nudziakowy odcień. Używam do lekkiego powiększania ust. To jest też taki kolor, który mi nie wyrzuca zębów. Ja właśnie na tej podstawie wybieram sobie nudziaki, żeby nie wyglądały na mnie blado i żeby mi nie wyrzucały koloru zębów. I teraz słuchajcie, jedziemy z błyszczykiem. On jest przepiękny. No piękny. Uwielbiam go. I to jest taki idealny efekt nudziakowych ust. Jeśli chcę, żeby kontur ust był bardziej widoczny, to też super się sprawdza. Kredka w kolorze 7, takim ciemniejszym. I wtedy jak wypełniam ją tym błyszczykiem, to usta wyglądają po prostu jak usta ombre. Pokażę Wam jeszcze na którymś z vlogmasów. Może w ogóle sobie przetestujemy trzy kolory, także czekajcie na następne odcinki, będziemy sobie testować. Ale ta kredka jest świetna i tak jak widać, ja z niej korzystam, bo już zostało jej niewiele. Dobra, słuchajcie, lecę, bo mam dzisiaj intensywny dzień w pracy, siadam do kompa i kończę zadania. Mamy dzisiaj piękne słońce, więc ubieram czapę. Chyba nawet nie będę ubierać szalika, bo mam ten golf taki srogi. I wezmę sobie miśka. On jest troszeczkę zimniejszy niż kurtka. On jest fajny właśnie na taką pogodę, jak świeci słońce. Lecę, słuchajcie, spacer z piechem. Ubieram się, bo szkoda takiego pięknego dnia. Jestem po spacerach, jest już wieczorem, jestem spakowana już prawie. Zrobię nam taką szybką przegryzkę, kanapki. Mamy tutaj serek śmietankowy, rukolę i buratę. I na to, słuchajcie, już nie grillowane, ale zwykłe brzoskwinie w syropie pokroję sobie. Nałożę jeszcze na tą buratę i będzie to wspaniałe. Zamówiliśmy sushi, także dzisiaj mamy sushi night, ale zanim przyjdzie to sushi, to minie prawie 2 godziny, więc coś na przegryzkę musi być.
Właśnie dotarło nasze sushi, wygląda przepięknie. Jeszcze chwilę mu damy odpocząć, żeby nie było takie zimne. Teraz rozkładam naczynia i zrobimy sobie dzisiaj sushi night. Nie wiem jak wy, ale ja jestem ogromną fanką sushi, a zabawna historia jest taka, że ja kiedyś w ogóle nie lubiłam sushi i nie mogłam nawet przełknąć nic, co miało związek z surową rybą. A teraz słuchajcie, takie sushi mogłabym jeść praktycznie codziennie. Moje ulubione, słuchajcie, są chyba w tempurze i z... Tak mi się wydaje, że to są te z rybą maślaną. Kocham! A tu, moi drodzy, już walizka. Już jestem spakowana praktycznie, tylko zostały mi kosmetyki, które sobie dopakuję jutro rano. Jak po prostu zapakuję te kosmetyki, których używam rano. Będziemy podróżować pociągiem i właśnie mi się przypomniało, że muszę jeszcze wydrukować bilety. Także myślę, że ja już się z wami tutaj pożegnam. Dziękuję, że ze mną byliście. Czekajcie na następnego vloga, bo pewnie pokażę wam parę urywków z Krakowa. Może też uda się tego vloga wrzucić w weekend, jakby się udało, bo super, bo bym była na bieżąco. Może jeszcze mi się szybko uda go zmontować. Jeśli się pojawił, to zostawcie dużego kciuka w górę. Napiszcie w komentarzu, udało się. Żegnam się z wami, do następnego vlogmaska, buziaczki, pa pa.
Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.